Bo on moim zdaniem psuje wizerunek wszystkim, z kim ma do czynienia.
Jesteśmy na konferencji przed galą High League 3, jest z nami Robert, Robur WK Orzechowski, cześć.
Witam wszystkich twoich widzów i moich. Siemaneczko.
Powiedz tak, bo słynąłeś zawsze z tego, że byłeś raczej małomówny, fani warszawskiego Koksa się śmiali, że z Robura nie da się wycisnąć więcej niż 5 słów. No i teraz były te konferencje, jak się odnalazłeś w tym klimacie, kiedy jednak troszeczkę więcej tego światła było na tobie?
Bardzo fajnie właśnie się odnalazłem, nawet na tej pierwszej konferencji poczułem coś takiego, że już jakby to takie ciśnienie ze mnie zeszło, że aż mówię tam właśnie Błażejowi chyba mówiłem, kurde Błażej, ja chyba się zmieniłem, zaczynam się bać tego Robura, bo on jakiś taki jest bardziej wygadany i chyba się Robur zmienia. Ale po prostu no już na tym YouTubie się chyba obyłem po prostu, już na tych kilku galach się było, gdzieś tam się człowiek przewijał, tu, tam, tu jakiś wywiad i chyba po prostu to tak człowiek się po prostu wyrabia w tym. I jest po prostu takie naturalne, taki jest ten po prostu taki luz.
Trening czyni mistrza, czyli rozumiem, że teraz fani WK mogą spodziewać się, że Robur będzie jedną z głównych gwiazd.
No tak, ale na odcinkach myślę, na odcinkach na naszych kanałach chyba i tak nie będę, bo zawsze jak jest nas czterech, to oni sobie lubią więcej pogadać, ja się tam nie pcham, kiedy trzeba, no to więcej powiem, na pewno na kanale Kuchni WK więcej się udzielam, ale tak to właśnie tutaj chłopaki powiedzmy przeważają i może gdzieś z tego też się to wzięło, że właśnie mniej tak jakby mówię, ale kiedy trzeba, no to trzeba się odezwać.
Wróćmy na chwilę do poprzedniej gali High League, High League 2, na której walczył Owca. Czy ty wtedy już miałeś podpisaną swoją walkę na kolejnej gali, czy to jeszcze się ważyło?
Czekaj, to było...
W lutym.
Czy ja wtedy podpisałem? Ja myślę, że po tej walce jakoś już oficjalnie. Już teraz nie jestem w stanie dokładnie powiedzieć, bo już mi się mylą te wszystkie daty, ale gdzieś w tych okolicach właśnie były już takie konkrety.
Czyli rozumiem, że porażka Owcy dosyć bolesna, potem operacja nie wpłynęła na twoje jakieś gorsze nastawienie do tego, żeby wyjść do oktagonu i samemu sprawdzić swoje siły.
To nie. Ja jestem świadomy tego, że różne rzeczy mogą się właśnie stać w oktagonie i to w ogóle mnie nie stresuje. Wiem, na co się pisze, co się może stać. No mam coś takiego, że w ogóle to w ogóle zero stresu, jeśli chodzi o jakąś kontuzję, więc nawet jak coś tam się nawet piszczel złamie, to idę walczyć w oktagonie, to nie jest normalne. Więc taki challenge sobie wybraliśmy z Robertem Burneiką, no i będzie show.
A jakie podejście ma twoja dziewczyna do tego? Pamiętam, że Kaja mocno wspierała Owcę, no ale jednak potem mocno przeżywała to, co się wydarzyło w klatce.
Nie, no moja Natalka najwspanialsza na świecie, no to wspiera mnie, tak, i i daję sobie radę tutaj, no bo jednak gdzieś więcej tych treningów MMA, tutaj siłownia, wiadomo, jeszcze jest firma, że no mniej mogę jej czasu poświęcić, mniej uwagi jej mogę poświęcić, jestem gdzieś tam bardziej sfokusowany na tych przygotowaniach i ona też tutaj właśnie cierpi, ale fajnie wspiera mnie, więc tutaj, no i ogólnie cała ekipa mnie wspiera, więc jest, no jest wszystko
A powiedz mi w takim razie jeszcze a propos twojego rywala, hardkorowego Koksa. Czy ty w ogóle wyobrażałeś sobie, że będziesz kiedykolwiek walczył z hardkorowym Koksem? Bo domyślam się, że pewnie był jedną z postaci, która też inspirowała was, żeby pójść w tę stronę na YouTubie.
No tak, no inspirował nas Robert właśnie, jak tam wrzucał filmy, że będzie strzelał z Kałasznikowa do wiewiórek, ale tam do wiewiórek nie strzelał, tylko że do arbuzów strzelał na tym filmie. No więc gdzieś od tamtych czasów go się śledziło, gdzieś patrzyło się, jak tam w Ameryce sobie żyje i tak dalej, co nagrywa. No i później wiadomo to pompowanie bicków, nie bicków, więc gdzieś tam też nas powiedzmy pchnął w tej całej karierze kulturystycznej, siłownianej. No więc śmieszna sytuacja, że teraz właśnie wychodzę, no nigdy bym tego nie podejrzewał, że taka sytuacja może właśnie się pojawić w moim życiu i teraz pojedynek z Robertem Burneiką w oktagonie, więc no też właśnie dzięki temu się też tak chyba nie stresuję, bo to, no, to zajebiste show będzie. Myślę, że zazdroszczę tobie, twoim widzom, że będą to oglądać, serio, i nie mogę się doczekać, aż już powtórkę swojej walki obejrzę.
Ja wiem, że to pytanie już padło wiele razy, ale no też muszę dopytać. Jak ty się czujesz w roli faworyta, kiedy to Robert ma na koncie zwycięstwa, ma te kilka walk, a ty jesteś całkowitym debiutantem?
Podobno powinna być presja na mnie, w ogóle nic takiego nie czuję jak presja. Nie, nawet chyba nie mam pojęcia, jak to jest czuć się tą presję, więc 1,30 jest na mnie, ale właśnie nie czuję tej presji, ale nie wiem, czemu jest taki kursik. Myślę, że tutaj chyba właśnie bukmacherzy stawiają bardziej na dynamikę, szybkość, ale oczywiście nie lekceważę Roberta tutaj, bo fajnie zrzucił troszkę kilogramów, szybszy będzie na pewno niż ważył w tych poprzednich pojedynkach, gdzie miał tam chyba ze 135 kilogramów. Ale mi pasuje, że jednak troszkę schudł, bo będzie lżejszy i jednak ten obwód jego, powiedzmy też nóg, ogólnie całych gabarytów będzie mniejszy, więc mi to bardziej pasuje.
A czy ty myślisz, że siłowo masz szansę w starciu z Robertem Burneiką, gdyby doszło na przykład jakiegoś klinczu pod siatką? Ty jesteś w stanie go po prostu wywrócić jak chcesz?
No są różne techniki, gdzie właśnie można jakby oszukać siłę przeciwnika i fajnie wykorzystać też na jego niekorzyść, więc potrafię troszkę, potrafię co nieco, tak?
Coś nie, coś potrafię.
Więc, ale oczywiście jakieś tam są elementy szarpaniny przy siatce, czy to w parterze, że jednak ta siła też pomaga, ale tutaj właśnie Robert, jemu Nie ułatwi to, że właśnie jeszcze się za bardzo spina, że będzie się spinał w jakichś klinczach i tam gdzieś go to będzie wypalać z energii, jakby do takiego klinczu doszło. Ale jestem świadomy jego siły i on jest silną bestią też, no.
A możesz zdradzić, ile ma twój biceps w obwodzie?
Chyba aktualnie jest 44.
Bo nie wiem, czy widziałeś, ale Robert ostatnio się chwalił, że tam koło 60 jest.
Tak, on około 60 albo poniżej 60 to jemu nie spada, czy masa, czy redukcja, zawsze siedzi, no.
A teraz to jest dosyć groźna liczba, te 60, więc chyba tylko u hardkorowego koksa takie rzeczy, że to jest pozytywne.
No tak. No ale biskiem się nie uderza, bisek będzie mu na pewno przeszkadzał.
I właśnie chciałem dopytać, czy w ogóle wyobrażasz sobie, że ta walka może potrwać na pełnym dystansie?
Myślę, że nie. Wiem, że tam Robert się wypowiadał na temat wytrzymałości, ale nie wierzę w to, że tam jest w stanie wytrzymać intensywne 3 rundy, bo na przykład ja nie zamierzam uciekać przed nim, czy tam jak poprzednie jego walki wyglądały, że tam sporo stał. Też chcę troszkę tam presji dać.
Czyli to nie będzie powtórka z walki z Marcinem Najmanem, gdzie Robert stał sobie na środku, Marcin skakał wokół niego, aż w końcu doszło do starcia w drugiej rundzie i szybko padł.
Ja bym takiej walki nie chciał oglądać, więc też nie chcę ze swojej strony prezentować takiej, powiedzmy, taktyki stania i polowania może na jeden cios na minutę. To nie. Trzeba też zaryzykować ze swojej strony. Myślę, że Robert też ma takie podejście, że żeby zrobić show, też musi troszkę zaryzykować. No, bo będzie fajne starcie, będzie fajny odbiór, to ludzie będą chcieli właśnie więcej takich walk.
Bo domyślam się, że kondycja będzie twoją mocną stroną, prawda? Jakby zawsze jesteś w treningu też biegowym i nie obawiasz się akurat o ten aspekt walki.
No, myślę, że tutaj kondycja na pewno na moją stronę, ale wiadomo, jak w oktagonie jest, że człowiek się będzie 2 razy szybciej męczył, więc na pewno ja i on się zmęczymy.
To na koniec mam takie pytanie, czy nie jest ci trochę szkoda, że możesz zostać osobą, która po prostu zniweczy plany rewanżu Marcina Najmana z Robertem Burneiką?
O nie, ogólnie nawet czy bym wygrał, czy nie wygrał, to i tak myślę, że tutaj nie doszłoby do takiego starcia właśnie Marcina Najmana, bo on moim zdaniem psuje wizerunek wszystkim, z kim ma do czynienia, więc tutaj nie chciałbym, żeby po prostu federacja sobie popsuła wizerunek, jak gdyby on tu próbował się dostać w szeregi. Więc myślę, że nie dojdzie do tego.
A gdyby ta walka nie odbyła się na High League, tylko dla innej federacji? Po prostu zmierzyłby się Robert Burneika z Marcinem Najmanem.
To nie ma problemu z tym.
Czyli chodzi ci teraz o dobro federacji, nie o Roberta.
No w sumie tak, dobro federacji, ale też Roberta. Żeby nie było, że tylko federacji, ale też Roberta. Właśnie też rozmawiałem właśnie z Robertem, że no nie chciałbym, żeby jemu też psuł jakby wizerunek, bo już chyba nikt nie lubi Marcina Najmana po tym, co robił, jakie szopki robił.
I wiem, że tego nie zakładasz, ale muszę dopytać, bo jeżeli przegrasz, a Robert wygra, no to wtedy Marcin powiedział, że da mu ten rewanż. No i pytanie, czy w takim razie doszłoby do tej walki, czy po prostu będziesz tak namawiał hardkorowego koksa, żeby zrezygnował z tego pomysłu?
Kurde, no ale wiadomo, że każdego można namówić na walkę. Nie wiem, ale wierzę, że federacja po prostu nie przyjmie, tak jak powiedziałem, w szeregi tutaj Marcina Najmana.
Odpowiednią kwotą? Jasne, rozumiem. Dzięki wielkie za rozmowę. Życzę naprawdę ci powodzenia 4 czerwca, żebyście dali właśnie dobrą walkę, żebyś wyszedł zadowolony. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę.
Dzięki wielkie, pozdrawiam wszystkich. Piona.